W dzisiejszym odcineczku razem z Maćkiem zostanę z guardem. Patrzcie, kupuję guarda za dwa i pół miliona. Tak używam. Maciek, jestem strażniczką. Zobacz, z trójkącikiem.
Let's go! Jestem guardianem!
Nie, Emma.
Woo!
Maciek, ja też, zobacz! Jak patrz, epicko wyglądam.
Ja też pilnujemy porządku.
E, no, patrz, tak, tak, tak.
Pamiętaj, ci co będą... Ej, popchnął mnie! Pierwszy mnie po... No i pierwszy dostaje.
No to go zlikwiduj go, zlikwiduj go. Ja go zlikwiduję. O ty. Ej, Ma...
Strzeliłem jednego, obserwuję.
Ej, ja wiem, ja wiem, którego chcę. Dobra, który tutaj... E, Maciek!
Tam jednego trzeba było ściągnąć, Rózia.
Ja widziałam, jak go ściągnąłeś. Maciek, a nie strzelaj do wszystkich, jak leci.
Tutaj drugiego, drugiego ściągnąłem.
No co ty?
O, zaznaczają mi się cele, których trzeba zlikwidować.
A, tak, mi też się zaznaczają, ale zostaw mi jakiegoś do zestrzelenia, no co ty?
Więc... No to od samego początku musimy obserwować, co oni tutaj robią, co oni tutaj robią.
Ja zajmę się, ja zajmę się tymi z tyłu. Dobra, ci nie, ci nie.
No i co, kto do strzały?
Ej, Maciek, ale wiesz, że możesz też ich popchnąć? <laughs> Chyba, żeby ich wyeliminować?
Dobra, cwaniaczki, cwaniaczki jedne, co one tutaj robią?
Ej, Maciek, Maciek, patrz. Popchnę go, popchnę go. <laughs> Popchnęłam go. <laughs>
<laughs> Dobre, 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 dobra. A ty gdzie biegniesz?
To...
A ty gdzie biegniesz? A ty gdzie?
Ej, ej, to...
A ty gdzie? A ty gdzie?
Ej, ej, Maciek, to było epickie, ja go popchnęłam. <laughs> O, ej, to było cudowne, cudowne.
<laughs>
O, ten się rusza.
O!
I tamten. Po was.
No i bardzo ładnie, bo nie ma na green lightie się ruszania.
No, dokładnie. No, na Greenlightie mogą.
No.
Właśnie na Greenlightie, Maciek, mogą.
N- znaczy na red lightie nie mogą, na red lightie nie mogą.
No, chodź, patrz, chodź, tu staniemy, pokażmy im się wszystkim, jacy jesteśmy kozaki.
Ta, przypilnujmy ich.
O, jakie kozy.
Spokój ma być tu.
No, co wy sobie myślicie? Uspokój się! Ty też!
Tak, my będziemy porządku pilnować, no.
Nie biegaj po łóżku!
My porządku pilnujemy i nasze zasady.
Takie okula- Takie okulary są niezgodne z regulaminem. Co to ma być? <laughs>
Jak zgodę z regulaminem, co na V R-ce gra? Co ty, ziomeczku, przeniosłeś się na wirtualną rzeczywistość teraz?
No właśnie. Maciek, do kogo ty gadasz? Ja cię nie widzę. Gdzie ty się schowałeś jako ten strażnik? Gdzie ty jesteś? Maciek?
I jeden kolor tylko. Nie no, nie no, Rózia, nie, nie, nie.
O, tutaj! Ej, ale ja stałam obok niego, nie było cię tu!
Nie no, grubo, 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 że ty widziałeś.
O!
Dobra.
O, tak, moja ukochana konkurencja.
Rózia, ja mam pomysł.
Co? Co?
Można im poprzeszkadzać w takim tempie.
Ja...
Zobacz. Po, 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 po.
Ja ta...
<laughs> Oni będą pa, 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 pa.
<laughs> Będzie...
Oni będą teraz wybierać pa, pa, a ty staniesz tak.
Ba, A P, A P, A P C, A P C.
Pyk.
<laughs>
Ta, apacy, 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 apacy.
O! Chodź, chodź im poprzeszkadzamy.
Zobacz, co się dzieje. Ta.
Ej, ale patrz, jaki to widok, widzicie, jak to fajnie, jak wy nam przeszkadzaliście. O, on skończył.
No o, ten, ten jak szybko skończył w ogóle.
E, gratulacje, plajerze, gratulacje, plajerze.
Gratulacje dla ciebie.
Ej, o, ten też!
Ta.
Ej, Wierka też skończyła.
V R-ka też skończyła. Dobra, a teraz trzeba troszeczkę tak róbmy.
O, on też skończył.
Róbmy tak trochę.
Tak, weźmy im poprzeszkadzajmy. Ej, chodź sobie wybierzmy jakiś cel, komu przeszkadzamy. O, każdemu łysemu. <laughs>
Nie no, każdemu, każdemu, każdemu można. Pa, tutaj.
Dobra, Sprawiedliwi bądźmy, sprawiedliwi.
No sprawiedliwe stoję mu na tym.
o, Ten gracz skończył, Bekon skończył.
Pa. Zobacz, Rózia, czy damy radę temu przeszkadzać, zobacz.
Dobra, pokaż.
Patrzymy, patrzymy temu, czy przeszkadzamy teraz.
Ja też tu stanę.
Za-
<laughs> Ej, a ja temu, a ja temu. Ciekawe.
O,
Myślisz, że mu przeszkadzam? Myślisz, że mu przeszkadzam?
Nie wiem, stanę z tobą. <laughs> Stanę z tobą.
Jestem mega, ej, ja jestem mega ciekawa, Maciek, czy my mu przeszkadzamy, czy nie.
Poruszę mu się. Co? A czekaj, odsuń się, odsuń się, zobaczymy.
Ej, Ej. No, czekaj, no.
sprawdzimy.
O, Maciek, ale tak nie można. A do tego?
A, do, no dobra. Tego też nie można, mają jeszcze.
O, ta, ona nie dała rady, Ona nie da rady.
<laughs> Podwójnie w razie co, żeby wiedziała, że musieliśmy ją trafić.
Tak. O, ten dał radę.
O, Co, co, gdzie, gdzie biega?
O, Maciek, ostatni gracz został. O, dał radę, no, dał radę.
Aj, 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 liczyłem, że będę mógł ci zasadzić pomiędzy twoje gałeczki oczne.
A- Ja- Co ty, Maciek, mu chciałeś zasadzić?
O, specjalna runda. Specjalna runda teraz. To się teammate'ują, zobacz, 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 zobacz.
Możemy im pomóc? O, dawaj.
Nie wiem, zaraz zobaczymy. Ty, oni się ciechają, ty. A tam co jest?
Co to?
Rozejść to zgrupowanie, rozejść to zgrupowanie, proszę
Tak, nielegalne, nielegalne zgrupowania, proszę odejść. o, proszę, odejść.
Tak, proszę stąd uciekać.
Do widzenia.
Sufit strzelam jakby co, żeby myśleli, że nie ich atakuję.
Tak. No tak, Maciek, bo my w sufit strzelamy, żeby nie było, nie?
No.
O nie, amunicja mi się skończyła.
Jak amunicja mogła ci się skończyć?
E, no skończyła, zobacz, nie mogę strzelić. A, musiałam przeładować.
A, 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 widzisz.
O, tam coś się dzieje, trzeba go ściągnąć.
reload.
On jest nieładny.
Kogo?
A tych z nożem musimy ściągać, bo mają nielegalny sprzęt.
A, cwaniaczki, dobra.
Tak, ja, e, ja jednego ściągnęłam, wiesz?
Dobra, teraz na pewno komuś się powinie noga.
Rózia i Maciek pilnują porządku w tej grze. O tak!
Tak jest.
Nie. Pilnuj tego porządeczku, Maciek. Wierzę w ciebie.
No pilnuję przecież.
Teraz będzie najlepsza konkurencja! O tak!
No ta, O G konkurencja, O G.
Jaka O G?
No O G, oryginalna seria, teraz w tym momencie.
A, no tak.
Dobra.
Którą wybierasz y, drużynę?
Chodź, dobra, ja popilnuję tych może, co?
No to nie, popilnujmy ich razem. Zobaczmy, jak mi idzie. Będziemy tak przechodzić na prawo i lewo.
Gracie w Dacji, tak?
O, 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 o trójeczka.
Gracie w Dacji. Rzucać.
Z...
Raz, dwa, raz, dwa.
Nie, nie, nie radzi sobie, nie radzi sobie. O, dał radę.
No nie radzi sobie.
A pan da radę?
Pan V R co? Tu, co, w realnym świecie już nie taki cwany, co?
Ej, zobacz, ale no powiem ci, tutaj im bardzo długo schodzi, to jest najłatwiejsza konkurencja.
<laughs>
Maciek, nie, nie rozpraszaj ich.
Motywacja, motywacja, motywacja.
A, w sumie rację. O, dobrze, dajesz! Dawaj! O, patrz, zadziałało!
Dawaj, dawaj, bieg, biegnij, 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 biegnij.
Go, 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 go! <laughs> Mać, chodź, chodź Maciek do ta następnej drużyny zobaczyć.
Dobrze, dałeś radę. A, a stań tak, stań tak, stań tak, za.
Okej, będziesz im przeszkadzał?
Aj, cwaniaczek wiedział, widział, widział, widział.
Dobra, chodź sprawdzić kolejną drużynę, jakim idzie. Top, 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 top.
Dobra, biegnę, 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 biegnę.
Tutaj mamy tak, druga konkurencja zrobiona.
Oni przy trzeciej są konkurencji.
Tak, o, przy... Ej, to przy trzeciej to całkiem... Ten jest przy czwartej, już na piątą idzie.
Ty, a stańmy tak, stań mu tak. <laughs>
<laughs> Dajesz! Dajesz!
Trolololo. Je, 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 je.
O, dobra. O, przeszedł. Mój przeszedł, bo go puściłam.
No, mój nie przeszedł.
Mm, no bo mu przeszkadzasz, Maciek, cały czas.
Nie wiem, o co mu chodzi. Nie wiem, o co ci chodzi. Nie wiem, o co ci chodzi.
Dobra, idę, idę zobaczyć tamtą drużynkę, jak im idzie.
Przecież wszystko jest w porządku.
O, tutaj jest...
No dobra.
O, jeden sobie Maciek na trójeczce nie radzi. Nie radzi sobie.
Ja bardzo mocno liczę, bo minuta mu została. Jestem ciekawy, czy mu się uda.
Tak, a on ma, patrz, nie, nie radzi sobie na trójce, a została mu jeszcze konkurencja Bączka, który wcale nie jest taki prosty, o ile jak pamiętacie.
No nie, bo tam też ciężko rzuca się.
I, i podrzucanie tej, tej, yy, cheaterskiej czegoś na nóżce.
To było ten, piłka nożna. Ale za ten u mnie nie może zrobić, bo ja mu staję cały czas.
A... Ej, dobra, daj mu szansę, puść go, puść go, puść go, Maciek.
Nie. Na ostatnie dziesięć sekund.
<laughs> No, ale on wtedy ma jeszcze dwie konkurencje.
Dobra. To zagram z nim, że jest na trzeciej konkurencji, to dam mu trzydzieści sekund. dziesięć na każde.
Dajesz, pingwin, dajesz!
Da, dam...
Dajesz!
Dobra, biegnij, biegnij, teraz pozwalam ci, biegnij.
Dawaj!
Masz trzydzieści sekund na wykonanie trzech za...
A co on tak pomału idzie?
Ty...
Ja mu się, ja mu się, ja mu się...
On, on na spacerniaku myśli, że jest.
Ty, on się nie, on się nie śpieszy w ogóle, co to ma być?
On, on no to gdzieś widzę, a co źle opuściłeś?
Dwa, dwadzieścia sekund. Maciek, pilnujesz go, bo tam u mnie zostało dwóch.
No, pilnuję, pilnuję. piętnaście sekund. Ja nie wierzę, że on to zrobi.
Ej, gościu, u mnie wszyscy dali radę, nie? Chyba. O, dziewięć.
Teraz pilnuj tego. dziesięć, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No, u mnie dał sześć, pięć, cztery, trzy. U mnie wszyscy dali radę.
U mnie nie!
Uuu, ale go ściągnąłeś, widziałam to.
O, dwóch.
Dwóch miałeś? A ja ani jednego, było mi zostawić jednego, no co ty?
No za długo biegłaś, a ja musiałem pilnować porządku.
<laughs> Ej, co to za nielegalny strumień światła? Co tu się dzieje?
Co to jest?
No właśnie, nie kradnij pieniędzy, nie kradnij pieniędzy!
Komuś jaki no... No, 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 no. Co to za jakieś dodatkowe modyfikacje dziwne?
To jest róg, to jest róg jednorożca, Maciek.
No jasne.
Ona, ona myśli, że jest jednorożcem.
A ty co? Aha, a gdzie ty?
Przepraszam bardzo, a co to tutaj pan robił?
Dobra, ty jesteś co?
Pan do mnie coś brzydkiego tutaj chciał pisać, czy co? Halo? Ja wykonuję tylko swoją pracę, za to mi płacą, że tak muszę wam, z wami robić, a nie.
No ta.
Karuzela!
Uuuu.
Tu, tu, tu. Tu, tu, tu.
Pu, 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 pu.
Maciek! Tutaj będziemy mieli dużo roboty.
Co? No tu będzie dużo roboty, no.
Ale będziemy mieli robotę.
Przygotowałaś się na czyszczenie?
Tak, przygotowałam, jestem gotowa. Ta, tu, pa, ti, ta.
Dobrze.
Dawać, dawać! Aż mnie rączka świerzbi.
A mnie nie.
<laughs> A, ty tak na spokojnie do tej roboty podchodzisz, rozumiem?
No, bez emocji.
Dawaj, Maciek, za nimi!
Din da rin da di, da rin da din da di.
Ehm, nie dasz rady. Ten... Nie dasz rady, nie dasz rady, nie dasz rady.
Dobra, uwaga! Przygotuj się, bo za pięć sekund muzyczka im się zatrzyma i będą musieli biec.
Tak, cztery, trzy, dwa, jeden.
Z drugiej strony jest zgrupowanie dobre.
Tu, tu, tu. No, jedna.
O, tak. No, tutaj, za dużo was tutaj, za dużo was.
Tu już, tu już dwójeczka.
Za dużo. Tu się zgadza.
Tu już, tu jest zamknięte.
Tu, o.
O, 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 zobacz!
No, <laughs> Maciek, tutaj mam też dwóch.
O, biegają, biegają niedobitki! Biegaj!
Tutaj też mam dwóch.
Ta, widzę, biegają niedobitki!
O ja!
Ścigaj wszystkich, ścigaj, ścigaj!
<laughs> Ale będzie roboty, ale będzie roboty.
O, dobra, tutaj ściągamy wszystkich.
<laughs> Papa! Bierz ich, Maciek! A, ale mam cela, ale mam cela.
Dobra.
A co?
Tutaj nie mogę otworzyć, ale tu cwaniaczek jest, którego nie mogę ściągnąć.
A tu jest piątka osób, Maciek.
Dobra, ściągnąłem go, ściągnąłem go.
Dobrze, brawo ty.
No, myślał, że za drzwiami się schowa.
Ta, ta, ta. Ta, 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 ta.
Tańczyć, jak wam zagram.
Tin, tirin, ti, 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 ti. Dum, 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 dia. Dum, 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 dia.
Kto dziś dostanie kulkę?
Maciek.
<laughs> To dostanie dzisiaj kuleczkę od Maciusia.
Tirin, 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 da. Da.
No kto dostanie to?
Rózia. O, dawaj!
Let's go!
Dwóch, dwóch masz.
Dwójki, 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 dwójki.
O, będzie ciekawie. Tu im się udało. Tu im się udało.
Ci się zgrali.
Ej, wszystkim się udało.
No to, no to troszeczkę do, z, zrobimy zamieszania. Otwieramy drzwi. A nie możemy.
Nie możemy, no co to ma być?
A, chciałem na cwaniaczka, wiesz o co chodzi, nie?
Nie, nie. No ja też chciałam otworzyć drzwi, ale no... Aj.
Dla każdego starczyło miejsce, widzę coś, Rózia tutaj.
A co to ma być? Panie, panie organizatorzy tej gry, co to ma być?
Tom, to dom, to dom, hej, tom, to dom, to dół, hej, to, to, do, to do, to, to, to do, to do, to do.
Nie przemyśleliście tego, była liczba parzysta graczy, powinniście dać nieparzystą liczbę. Maciek, co ty se śpiewasz? Nie ma muzyczki teraz.
A, no to ja sobie śpiewam w głowie.
No Maciek, no co ty? Ej, dobra.
Siada muzyka mi.
<laughs> A, co to miało być? Mam nadzieję, że teraz nie będzie podwójnie, bo to było bez sensu. Wiesz o tym? Po trójki, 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 trójki. To na pewno im się nie uda.
Chodzę do roboty. Od poniedziałku do piątku.
Ten, ten. E.
Zasuwam za grosze, a i muszę strzelać w nich.
Dobra, po ile mają? Jednego. O, będzie się...
Pojedynczo, pojedynczo, to nie chyba dla każdego będzie.
O!
O, już zagubiona duszyczka biega.
Mam już swój cel. Mam swój cel. O, tutaj się dwóch Maciek kłóci. Trzech się chciało kłócić.
Ta...
Trzech się tu kłóci.
Trzech się kłóci, trzech się kłóci.
<laughs> O, popychają się.
Halo, przepraszam bardzo, nie można.
Wow, ale afera, ale afera.
Wejdę z nimi. Nie, nie ma problemu, nie ma problemu.
<laughs> Ale walczą o tym. Ej, wypuśćcie mnie. <laughs>
Wypuść, wypuść mnie.
O, Maciek. Maciek, poczekaj, jeszcze mają czas. Jeszcze...
Dawaj tego.
Ale dobra, bierz go, bo ucieka.
Pięć sekund, strzelaj w go.
No nie mogę, amunicja mi się skończyła. O, trafiłeś. <laughs>
<laughs> Co on myślał?
No co? Akur, akurat mi się amunicja skończyła i nie mogę przeładować.
A, nie, spokojnie, ja tu pilnowałem całą pieczę. Ty, nie ma żadnych graczy. Jest pięciu wspaniałych, czterech, pięć, czterech.
A ja myśl... Ej, ja już myślałam, że w ogóle graczy nie będzie.
No, czterech wspaniałych jest graczy tutaj, widzę.
Ej, ale będziemy mieli robotę na tym, na szklanym moście, ale to będzie epickie.
Ta, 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 ta.
To będzie epickie, Maciek.
Dwa, dwa na dwa grają teraz, także mają szansę.
Ej, będzie, będziemy... Ej, na moście będziemy ich trollować.
Dobra? Będziemy w taki sposób, że będziemy skakali na te same płytki, żeby myśleli, że to jest dobra ścieżka.
W jaki sposób? A, dobra, dobra.
Więc nie, nie skacz na inne niż ja, okej?
Dobra.
Ale będzie się działo! Już nie mogę się doczekać. Dobra, Maciek, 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 tutaj.
Uuuu. Poczekaj. A skąd to wiesz?
No bo przecież my możemy skakać na każdą.
Na każdą możemy skakać?
Ej, dlaczego ja mu dobrze pokazałam?
No właśnie.
Ej, czemu ja robię dobre?
Rózia! Rózia!
No bo ja dobre trafiam, dobra, niech idą sami.
Rózia!
Maciek, ja miałam takiego farta, że wszystkie trzy były dobre.
Rózia!
Ej! A nie, bo oni, oni mieli szklane mosty.
No i Ru...
Mają tych...
Ja spadłem przez ciebie.
Przecież żyjesz, jesteś nieśmiertelny. Dobra, dawać, no. Co zrobicie? Co zrobicie? <laughs> Ha, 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 ha! Nabrałam ich!
Przeżył!
Jak?
Przeżył, przeskoczył, przeżył.
Ej, jak? Bierz go, Maciek!
Nie można, to co jest?
Ej, co to za cheater?
Rózia, ale im ułatwiłaś sprawę, ty miałaś ich zrobić, żeby jak najmniej ich zostało, a ty zrobiłaś jump skoku tu i oni za tobą.
A skąd? Tak, a powiedz mi, ja, ale jak gram graczem, to nigdy nie miałam takiego szczęścia, że trzy razy pod rząd trafiłam dobre stopnie.
A, a daj spokój, ta chyba tutaj coś czuję, że ta ona chyba pomaga wszystkim graczom.
Nie, nie pomagam, no co ty, Maciek?
Chyba jesteś takim sasem trochę u nas, no.
Maciek, ja nikomu... Nie, no nie mów tak do mnie. Maciek?
Chyba tak.
Odwróć się, odwróć się. O, Lina!
O, dwa na dwa teraz linę walą.
Dobrze. Do, ciekawe, jak to będzie lepiej klikał. Nie, to jest epickie, nie? Powiem ci, jako gracz, bardzo podobała mi się ta konkurencja. Chyba że masz tragiczną drużynę wtedy.
Ja już wiem, kto wygra. Wiem, gdzie jest gracz zero zero jeden.
My? Gdzie?
Tam po drugiej stronie.
A skąd to wiesz? Tu mamy gościa na V R-ce.
No, ma napisane. Ma napisane.
No, Maciek to...
<laughs> Motywacja, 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 motywacja.
Aha! Dajesz!
Let's go, let's go.
Dajesz!
Pchaj tą linę, ciągnij linę, ciągnij linę.
Ej, a w ogóle Maciek nie zastanawia się, dlaczego oboje jesteśmy z nimi po tej stronie?
Bo tam jest zero zero jeden gracz. To jest nasz boss.
W A, no dobra. Ty, ty, a myślisz, że bycie graczem zero zero jeden to ma coś do rzeczy naprawdę?
osiem sekund. Nikt nie spada. No tak, no tak. On jest bezpieczny zawsze. On zawsze jakoś fartownie wygra.
Patrz, patrz. Nie, przegrał. Co? Wszyscy żyją, wszyscy żyją.
O!
Jakim cudem?
Nie, tamta dwójka spadła.
Ale ja widziałam...
Zostało dwóch śmiałków.
O! Dra...
Ja też widziałem to, co ty widziałaś, ale gracz zero zero jeden musiał przeżyć.
Gdzie?
Zobacz, tu jest nasz boss.
No jest, jest. Jest tutaj.
zero zero jeden, co?
Jest tutaj nasz ten V I P. No dobra, no, no okej, okej.
No tak.
Nie spodziewałam, nie spodziewałam się tak, nie spodziewałam się takiego obrotu spraw, że on jest taki podstawiony.
No, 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 no.
Nie powiedzieli mi tego przed przyjęciem tej fuchy.
No, no, no widzisz, widzisz, takie rzeczy.
No. Ej, tutaj można jakieś drzwi otworzyć. O! Co się wydarzyło?
Dobra, pilnujemy. Walka ma być sprawiedliwa, fair na fair, nie bijemy poniżej bioderek, nie dostajemy w twarz, proszę w twarz też nie lać, bo ząbki trzeba dbać.
zero zero jeden. Ej, Maciek, nie mogę wejść na planszę.
Także let's go. No wiem, bo to ich plansza jest. My mamy ich pilnować, czy wszystko...
A możemy, a możemy im utrudniać?
Ale rób, to jest końcowe zadanie, to bez różnicy to jest.
Ej, ale chyba jak jednego trafiam, to widziałam czerwony ślad.
Ta, ta.
Po... O, gracz zero jeden wygrał! Gracz zero jeden wygrał.
No, jakbym się troszeczkę nie zdziwił tutaj.
Ło, gratulacje! Gratulacje, szefie!
Szefie!
Szefie, gratulacje!
<laughs> Szefie, gratulujemy wygrania.
<laughs>
Szefie, gratulacje!
Szefuncio, jesteś najlepszy. Dobra, Maciek! Koniec fuchy!
Wiem, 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 fajrant, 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 przebraliśmy się za nich, żeby nas nie skopali, wiadomo.
Fajrant, fajrant, Maciek. Tak. Tak, bo jakby się, jakby się dowiedzieli, że byliśmy strażnikami w tej gierce, to byśmy mieli przekichane.
No oczywiście, że tak.
No dobra, to jeśli podobał wam się odcineczek, jak z Maciusiem byliśmy strażnikami, pamiętajcie, żeby zostawić komentarz pod odcineczkiem Squid Game, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i wbijajcie do Maciusia, żeby odzyskał włosy!
Pa, pa!
Pa!